A teraz testy guzika. Good morning oczywiście.
Good morning.
O, czuć świeżość.
O, tyły są.
O matko, weźcie, ta chwila.
Jest. Jaki zajebisty. Ja. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, luksus.
Właśnie siedzę na siedzeniu prezesa z tyłu. A tam daleko kabinka.
Idę tam.
A tyle. <laughs> O Jezu. Boże, jak to wyjedzie na linię, to będzie hit normalnie.
Ludzie się rzucą jak nie wiem co.
No.
Tak.
Ale tył ma taki obudowany mega, nie? Tam jest ta konsolka, jak chcesz cofać.
No, chodź.
Jak chcesz cofać, to możesz tam.
Chyba ktoś się włamał.
Nie no, luksus po prostu. Najbardziej luksusowy
Jeszcze powiedzieć, że kiedyś K-pop po koreańsku.
Poczekam, zamknij drzwi. Dobra, siedem sobie. To będzie na YouTube jakby co.
A już jest jakiś kurz tu, patrz.
Dobra, idziemy do przodu.
Jednokierunkowy. To znaczy tak, on...
Czuć jak podchodzi, nie?
To znaczy czuć, jest jedna
Zamknęli nas.
Walnij się 100%, to jest inaczej. Zobaczymy. Druga sprawa, taka rzecz.
Oto wózki skrętne.
Świderska to jest...
Ale ładne.
A, to się na
Ty, to się dwa miejsca siedzące. No to może być.
Ty, ale jaki czysty.
No.
Lampeczka z bliska.
Lampeczka.
Jaki numer taborowy. O, Brady.
Jezu!
O Jezu!
Zawału przez was dostanę zaraz. No musiał zadzwonić, no.
No, miejsce na tylnie żarówki, których nie ma.
Byłam w kabinie Hyundai'a.
Drzwi zamknięte.
To...
Oho!
Co to było?
Zablokowaliśmy drzwi, bo wahają, bawią się, zamykają, żeby ktoś nie
O Jezu, ale to piszczy.
Jest!
Przestanie, za chwilę przestanie.
Dobrze.
Cześć, cześć, miło mi.
Kiedy Hyundaiu wywalił bluzki.
Nie miałem kartki.
A ten tył tu? Ja myślałem, że tego nie będzie. To będzie takie puste jakby.
No ale rzeczywiście, takie małe okno.
No, trochę bez sensu, ale może być. Ale ciekawe. Ty, stale pick-upa.
Mamy światło. Bo poblokowali drzwi, żeby nie zamykali. Czekaj, jeżeli poblokowali... No czekaj, coś zobaczę. Nie, może nie, nie będę kombinował. Z przyczyn technicznych nastąpi chwilowy postój tramwaju.
Co wyście zrobili, ludzie? Odłączyliście Hyundai od baterii. Halo!
No, co się stało?
A chociaż czekaj. Ty nie widzę pantografu. A, zapomniałem, że zablokowali te drzwi.
Też się A patrz, patrz.
Co jest? Tramwaj widmo. Normalnie jakby była awaria.
Awaria pojazdu.
Oczywiście, że stare kasowniki, bo trzeba je segregować po Ikarusach, po Konstalach z 13N.
Co? Nie, to jakieś jaja.
Bo chuj no!
Awaria pojazdu. Proszę przesiąść się do pojazdu zastępczego.
Muszę się pobawić tym simpem, więc mamy tutaj ustawienia, regulacja LCD,
Czekaj, daj mi sięgnąć.
Dzwoń.
<laughs> Nie, no to jest fajne.
regulacja seal test, nie wiem co to jest, wybór kamery
Kamery.
i test. Corona 19, non-smoking.
Jaka korona 19?
Nie.
Weź to ode mnie stąd. Diagnostykę tutaj mamy. Historia SSK. Nagrywanie ekranu, nie wiem po co. Komu to potrzebne. Ja nie będę streamerem.
Ty jakiś tu...
Regulacja LCD. Test.
Siedzenie dla osoby, która nadzoruje.
A.
Linie specjalne. No i mamy tutaj Noc Muzeów, Wilanów 3, 2, 1, nauka, egzamin, Ukraina.
Ukraina.
Mądry jestem. No, można sobie wybierać.
Weź DTP, weź.
Dawaj. DTP.
Nie.
Ja tak.
Jazda testowa.
Nie chce mi się.
Nie, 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 nie.
Strajk kobiet! Co?
Nie, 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 nie bierz tego.
No. Ale ty. Za metro, wycieczka, nauka, awaria, linia testowa.
Wycieczka. Za metro, przejazd techniczny. Dawaj za metro.
Ale ty. Oczekiwałem czegoś więcej. Po tym.
O, rodzynek.
O, rodzynek.
Jedzie tu z Woli! Siema!
Dobra, pośpiesz się, bo chcę usiąść.
No.
A ta kolejka jest.
Dobra, tryb ręczny.
O Jezu, ale jaka?
Cofnijmy się troszkę.
No cóż, bo... Linia.
Kierunkowskaz.
Nie no, nie ustawiaj tego. Jestem w kabinie. W kabince.
A ja chciałem się pobawić syfem i się pobawiłem.
O, Bartek. <laughs> Czekaj.
Witam pana. Salut!
Niespecjalnie.
Dezaktywacja kasowników!
Dawaj.
Kontrola kasowników, prosimy przygotować bilety do kontroli.
Normalnie wszystko na kamerach tu widać.
Ale proszę nie zmieniać, bo to było ustawione specjalnie.
Bo to nie można bawić.
Dobrze, wiem.
Nie można, zabawka to nie jest.
Odkryłem fajne rzeczy na tym.
Nie naciskamy, nie naciśniemy.
Już się nauczyłem.
Dobra, stajemy. Awaria.
Nie naciśnij.
Wyłącz.
Czekaj. Moją kolor, dawaj.
O.
A co to jest?
Temu zdjęcie zrobiłam.
O. Światełko.
Światełko.
Światełko. O. Dawaj to wciskaj.
Co? Nie.
<laughs> A pedały.
Dobra, wszystko,
To Skam.
wszystko pokaszone. Dobra.
Dyndylk.
Dobra. Normalnie steruję Hyundaiem. Jestem motorniczym.
No. Kurde. Tu. Wyłącz to. Dawaj to.
Nie, może nie.
No i co żeś zrobił?
Co jest?
Ja cię zaraz zatrąbnę!
<laughs>
To cię zatrąbnę!
Good morning.
Nie nawiedzaj nas, bo nas zabijesz, kurde! Zabijesz nas, do widzenia!
Ale ostrożnie, bo wybijesz szybę. Dobra, idę dalej. Idę do przodu. Wózki. Też pozdrawiam.
Otwieramy drzwi.
Dobra, klimy nie ma. Ciężko się otwiera.
Dobra, chodźmy zwiedzić inne tramwaje.
Coca-Cola.
No tam stoi.
Dalej. Wózki.
O!
Wózeczki.
Od czego?
O, do tramwaju 120 NA. Ty to chyba są te od Pesy. Pesa Bydgoszcz.
Nie, bo...
Patrzcie, widzowie, Growak, Newak, hehe, ale suchar.
Jest z tym nieśmieszne, wiem.
Na zakrętach. Jezu.
Muszę spotkać kozę. To myślisz, z czym się robiło?
Nowoczesny dzwonek.
Za pomocą tego sznureczka?
Za pomocą tego sznureczka się... Powiem tylko tyle. Dźwięki normalnie świszczących kół na zakrętach. Przystanek na żądanie.
Następny przystanek Metro Młociny. Przystanek. Dobra, tylko do tej musisz tamtymi, bo tutaj nie macie.
No, zablokowali.
Zablokowali cię.
Znowu.
O!
FBI! Open door.
FBI Ochota Ratusz. Kryjski? O, witaj.
Kryjski?
No Kryjski. Jak on jest? A, zajezdni Żoliborz przecież jedzie.
Nieważne. Hyundai The Moment. Wejściówka do metra. Przyjemnej jazdy. Wejściówka do metra w Hyundaiu. Taka prawda.
A jest napisane.
Dobra, zaczynamy.
Tak, jest napisane kurs skrócony.
Good morning. Z przyczyn technicznych pociąg zakończył bieg. Tfu, tramwaj.
I wy zapowiedz coś, wy zapowiedz coś.
Słychać? Halo, słychać? O, z przyczyn technicznych tramwaj zakończył bieg. Good morning. O.
Ej no. Weź jakiś przystanek zapowiedz, bo wtedy jest kurs skrócony.
Jak to zrobić właśnie, bo klikam.
O.
Nie, nic się nie dzieje.
Dobra.
Good morning. Bye bye. Dobra, awaryjne. <laughs> Dobra, włączę tymczasówkę. Mamy włączone awaryjne. A, jakby co, to jestem KrT. Jakby co.
Nie zabiję się.
Wita.
Witam.
Domin to debil.
To jest króciutki taki mały. No maniak w wojsku tak fajnie ułożone.
Chodź nie. Tędy.
Nie wiem, chyba nie działa.
Gdzie? Co to za jakaś stajnia?
Dziadek zabytkowy.
Ej, ale to dobrze, poznaję Hyundai'a.
Ja zrobię powrót. O matko, ile ludzi.
A dom idzie.
Nie wiem, nie widzę go.
A jeżeli jest syn, to proszę dokonać normalnie.
No to jest ten, Chopinowski.
Ej, bo tam coś mają do i...
W każdym tramwaju odbywa się test siedzeń.
O, wyświetlacz w nim jest.
Ale ten z tyłu jest taki.
Wagon silnikowy. Laboratoryjny.
Wiesz co jest papier? Co? Sobie wezmę śrubkę, to mogę odkręcić.
Ja. Siedzenia fajne.
Pierdolę rąbkę zalałem.
No właśnie tak mi się wydawało, że...
Przyspieszanie, hamowanie.
Czekaj, to jest siedzenie. Ja nigdy w tym tramwaju nie byłem. Ja tylko go obserwowałam.
Musimy tymi drzwiami tylko.
Mamy pracę, tak.
Tak.
Ty patrz.
I takie teraz przyspiesz, takie i lecisz do tyłu.
Przesiadka.
Drewniane. Dobra.
Trzęsie.
No to jest w końcu wózek.
Nigdy nie byłem, ale...
I dobra, jakby nie ma sensu robić tej parady nożnie, bo nie siedzę, bo wtedy nie będzie taki pochód, pochód, tylko tramwaj, autobus, tylko to jest normalna.
Jeżeli pani chce zobaczyć z boku, to marszałkowskie, nie wolno.
Co to jest?
Jakieś specjalne siedzenie.
To jest trochę jak normalny nowoczesny pociąg, prawda? To jest ten normalny, który na 36 jeździ.
No tak.
Bo na serio na 36 jeździ. 1, 4, 4, 8. Trochę lepszy. Tramwaj. Oj, ten Hyundai.
No wszyscy się na niego rzucili. Więc nie ma co się dziwić.
Nowy tramwaj Korei jest zepsuty.
Przykro mi, ale lodów nie sprzedajemy.
Potwierdził? Potwierdziłeś?
My. Następna stacja. Żadna. Drzwi otwierają się. No dawaj.
Ty.
Zamykanie drzwi.
Normalnie Gwiezdne Wojny się kłania z tej perspektywy.
To jakby mogły się zamykać. Nie kłóć się ze mną! No, jesteś grzecznym dzieciakiem, ale czasami ujadasz.
To są te ledy, od których można oślepnąć. One aż bolą w oczy, spójrzcie na to. Ręka świeci, jakby to było z jakiejś mocnej latarki. To jest tak mocne, że... Wycieraczki. Wycieraczki wyłączone.
Siema! Gdzie się dzwoni?
Tu. Tutaj. Transportowy Domin przybył. A teraz otwieramy.
Nie widzisz zaskoczenie.
A teraz chodź na miejsca, albo czekaj. Żadnych biletów. Kierunek kabina. Oj, znowu na plac Narutowicza.
Jesteśmy we Włoszczowej.
We Włoszczowej.
Gotów do odjazdu.
Ej, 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 bo potłuczesz. Delikatnie.
O ja nie mogę.
Chuj tej.